Czy wszystko w porządku? Tak? A wiesz co? To nie moje cycki magicznie urosły. <laughs> Co jest, kurwa? Stary, to jest podobno horror psychologiczny, więc proszę mnie tutaj nie oceniać. Możesz zostać, możemy się pośmiać. Możecie się zdecydowanie, chłopaki, pośmiać z tego, jak ja tutaj staram się dubbingować. Bo cycki są fajne, no chyba każdy chłopak się ze mną zgodzi, dziewczyny raczej też. Jedziemy. Proszę się nie śmiać ze mnie! <laughs> O kurde, trzydzieści ponad lat, co się z człowiekiem dzieje na stare lata. No dobra, nic. Biorę czekoladę i wkładam ją jej do ust. Na palcach czuję jej gorący oddech. Ja pierdolę, się wystraszyłem, ty pojebało cię? Tak kurwa bez pukania wchodzisz? Dobra wszyscy! Wczytaj mnie. Co? A zapisz mnie, wczytaj mnie. O chuj tu chodzi? Czemu to napisała? Kiedy się tak stanie, nie zapomnij zapisać gry. Co? Przepraszam, co? Ej, zapisz mnie, wczytaj mnie. Kiedy tak się sta... Ej, coś tu jest pojebane. Ty coś wiesz. Ty chyba coś wie... Ale mi ciary przeszły dziwnie, tak delikatnie, nie? Dobra, zapiszę grę, skoro mi to mówisz. Nie wtrącaj się! Aha, to nawet wie, wykrzyknęły. Ludzie, nie powinniście walczyć! Nagle obie dziewczyny zwracają